Podstawową cechą choroby afektywnej dwubiegunowej są właśnie jej dwa bieguny, to znaczy naprzemiennie występujące epizody depresji i epizody manii, albo subdepresji i hipomanii. Depresja, czyli stan obniżonego nastroju, obniżonego napędu, cierpienia z powodu niedostatku snu, nieustającego uczucia lęku, występuje naprzemiennie z okresami podwyższonego nastroju, czyli bardzo dobrego humoru, podwyższonego napędu, czyli bardzo dużej energii, braku potrzeby snu i bardzo dużej odwagi, w kontraście do lęku, który jest w depresji. To naprzemienne występowanie jest właśnie cechą choroby dwubiegunowej. Naprzemienność może polegać na tym, że pojawia się trwający kilka miesięcy epizod depresyjny, potem kilka tygodni czy miesięcy epizod maniakalny, ale może tak być, że są to odcinki krótkie, dwa tygodnie na dwa tygodnie, albo jeszcze krótsze, prawie że z dnia na dzień. Ta naprzemienność, ta sinusoida, to, że pacjent jak gdyby nie może utrzymać się na takim stanie zwyczajnym, takim gdzieś pośrodku, to jest podstawowa cecha choroby dwubiegunowej. Stąd też podstawą leczenia choroby afektywnej dwubiegunowej jest stabilizacja. Do tego celu używamy leki należące do grupy, no właśnie, leków stabilizujących. To nie jest tak, żeby były to leki wprost przeciwdepresyjne albo w skrócie mówiąc, no, nie są to leki wprost przeciwmaniakalne, chociaż oczywiście, że to się jakoś przenika. Celem w leczeniu jest utrzymanie stanu stabilnego, no, takiego zwyczajnego, normalnego życia, w którym nie ma ani wychyleń w dół, wychyleń depresyjnych, ani wychyleń w górę, czyli w stronę hipomanii czy manii. To ta grupa leków daje nam możliwość, całkiem dobrą, jeżeli chodzi o rokowanie, utrzymania pacjenta w zdrowiu. Przy czym to jest leczenie długoterminowe. Najczęściej trzeba się liczyć z tym, że jest to leczenie na stałe. Każda próba odstawienia leku to ogromne, ogromne ryzyko wystąpienia kolejnej depresji albo kolejnej manii.